Witam serdecznie i gorąco na kanale T J Gra w kolejnej części szóstej już Rise of the Tomb Raider. Informacja do Was, drodzy kochani moi widzowie. Powstał kanał T J Gra, sensacje. Będę tam wszelkie gry sensacyjne, propozycje wasze. I to nie będę przedłużał. Tyle. Życzę miłego oglądania. I zapraszam. Mamy jakieś... Ja wiem, że... Znajdź wejście. Ja wiem, gdzie to wejście jest, bo chodziłem. Musisz mi pokazywać, tak? Każdy wie. Dobra, stop. Tu gdzieś? Już nie pamiętam. Mm. Co tu jest? Nie wiem. Mogę? Nie. Ja wiem, że może się powtarzam na razie, ale... O, tu, to, tu, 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 tu. To to wejście tutaj jest. O, tu możemy wejść na górę? Bo nawet nie widziałem. To koniec? O. Nie. A tu byłem już. Widać. Po skrzynkę otwierałem. O, ja wiem, że... U, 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 a nasza zima zła, tak? A co tam jest na dole? Ja chodzę jak ten zakręcony człowiek mały, malutki. Gdzieś tu było, widziałem. Tak jest, to tutaj.
Zdjęcie rodzinne jest rosyjskie z późnych lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Może jedna z tych osób była tutaj więźniem.
Może być, czemu nie?
Coś tu jest napisane. Pamiętaj.
O czym mamy pamiętać? No co, nie wiem, co tam chcę pamiętać. Ale tu to, o, pan wilk. To wrona musiała wlecieć mi tu. Ech. Wilka uratowała. Ale niepotrzebnie.
I te, to, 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 to. Duże? No to co, to, to pięć. Zginę, zobaczycie, że zginę. No. Kuźwa. On się... Skoczę tu? Nie skoczę. Hmm, tu one będą na pewno. Tak szybko? Nie wierzę. Może? Chyba tak. Może tak, może nie, któż to wie. Na pewno już nic nie ma, no. Tu by było dwa, a gdzie reszta? Ciekawy jestem. Jedną, jedną jaskinię wyczyściliśmy, tak? O, wiecie. Boże kochany. Wilku drogi, musiałeś mi wlecieć? Aż mnie wystraszyłeś. A może tam będzie to właśnie to księga, czy coś tam było. Rodzaj. Mhm. Obszedliśmy? Hmm. No rozumiem. Może tu da radę. Ale ja to ten przecież... A nie. Dziwy, że można wejść. Ja ryzykuję dużo. Ale można... Nie można. Szkoda. Kupa nasza zima zła.
O, a co to? A. Dobra. Idziemy na zadanie, później przyjdzie, wrócimy się do grobowca. Jak zdobędę linę, strzałę z liną. Wiem, że tu można będzie zdobyć. O, słupek.
To z pewnością rosyjski. Oznaczono tu jakieś pobliskie miejsce, ale nie bardzo wiem, o co dokładnie chodzi.
Ja też nie wiem. Pokażę, że można wejść. No jest tam ta jaskinia, czy jak tam. Poprawcie mnie w komentarzu, ale ja nie pójdę drugi raz tam bez sprzętu jakiego dobrego. Tu nie ma sensu. Bo tu też wilki będą. Tomek może być. O. Pan wilk. O. Tylko jeden? Uuu, dziwne. Jakoś dziwnie, że jeden tylko wilk. Noża nie mam. Mi się przydał nóż też. Ale nie mam. Flagi byśmy pościnali. No tak szybko, z jednym strzałem? Za jednym strzałem? Z pierwszym strzałem. O.
Cholera jasna! Już!
Musiałem trafić na nich, nie? Ja mam to szczęście.
Gdzie do kurwy jesteś? Kontakt! Mam ją!
To? Gdzie?
Kontakt zerwało? Zerwało kontakt, no ja wiem. Coś tu było. Ale jeszcze jeden, gdzie ten batafian? No i dwóch było. Dwóch było. A drugi tu leży. Dobra, uciekaj. Karenko. Co tu mamy? Nic. Dobra. Co tu mamy? Namiot. Idziemy do, do tego namiotu. Czy to co to jest? Dobra, wyzwanie zobaczymy, bo a tu... Ja nie wiem, czy nie brałem czasem wyzwania. Aha, nie mogę. Mam pełne życie. Ej, ej, ej. Ja chyba nie byłem jeszcze. Czy byłem tutaj? Wyzwanie to na pewno będzie ta, jak ona. Wilki pokonać. Bym się nie zdziwił, ale nie wiem, na razie, na razie nie pójdziemy tam naprawdę. Z tymi wilkami też. Grzybki. Nie, to tu. O, o, o. Myślałem. A tu trzeba mi linę, no strzałę z linami. Bez tego nic nie zrobię. To muszę zadanie wykonać. Misję fabularną, dobrze mówię? Chyba tak. Mhm. Tak. Nie ma szans. Jak nie zrobię, to nie przejdę. Ty, my, my. I to jest. No i idziemy dalej. Nie ma szans, żeby nie przejść.
Jaka, jakaś wieżyczkę mamy. No i mamy ognisko.
Mam nadzieję, że ostatnia taśma dotarła do ciebie na czas. Nagrywanie tych wiadomości dla ciebie zaczyna sprawiać mi przyjemność. Anna mówi, że muszę czasami oderwać się od książek i papierzysk, żeby przypomnieć sobie, po co to wszystko robię. Nienawidzisz mnie za to, że nie jestem przy tobie, ale pewnego dnia zrozumiesz, że moje wysiłki nie były na darmo. Buziaki i uściski. Ucz się pilnie w szkole.
Wiem, że twoja praca była ważna, ale wówczas nie rozumiałam tego. Mimo to nauczyłam się, jak żyć samodzielnie i dbać o siebie. To były ważne lekcje.
Już mamy broń, to tu można ulepszyć. Łuk. A tu nie mogę jeszcze. Uhu, patrzcie. No i ulepszyliśmy. A tu co to będzie? Aha. Dzika muszę zachlastować. No i wszystko. Ale nie w tym odcinku. Tylko... No, no, no. Jakoś ty tak... Taka skromna jest. Ojejku. Dobra, chodź. Po co te pióra, bo masz te piór. Tu, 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 tu. Grzybków to my mamy też. Amunicji mi potrzebna do tego pistoletu małego. Czy mam? Nie mam. Dobra. <laughs> Dobra, biegniemy. Tu, to. Dawaj. Lara. Tu co mamy? Mówię, misję musimy wykonać, żeby... O, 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 o. Amunicja. Ja jakieś śruby. Trudno. Się w razie coś cofniemy się. O fabule. Eee, p, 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 p. O fabule.
Stare sowieckie obozowisko. Teraz korzysta z niego trójca.
Stój, kuźwa, stój.
Jest coraz bliżej!
O, bliżej.
Sprawdzimy teren. Ruszamy.
Już. Już.
Widzę cię!
Coś jeszcze? Coś widział? Ale strzelił. No to co ja zrobię? Jak się nie umie zachować grzecznie do dziewczynki, to trzeba uspokoić, nie? Jak wy myślicie, drodzy widzowie? Bo niegrzecznie to pan to. Tak? I to o, o, E trzeba nacisnąć. Sklep z zaopatrzeniem. I tylko E trzeba. O, dobra, nie, ale nie, nie. Mój. Czytajcie, jak chcecie. Tak, co my tu mamy?
Jestem po twojej stronie. Pracowałem dla Trójcy przy konserwacji sprzętu, ale chcę się stąd wyrwać.
Słuchaj. Trójką.